Przebudzenie to poznanie samego siebie. Można w różne sposoby się próbować obudzić. Natomiast według mnie najskuteczniejszą metodą na przebudzenie jest spotkanie przebudzonych osób. Spotkanie ludzi, którzy mają przebudzenie już za sobą. To jest najszybsza i najskuteczniejsza metoda, ponieważ możemy czytać o przebudzeniu, możemy czytać książki, możemy sobie wyobrażać, że wiemy, o co tutaj chodzi. Natomiast bez konfrontacji z nauczycielem, bez konfrontacji z kimś, kto po prostu przeszedł już przez to, nie jesteśmy w stanie do końca połapać się, czy rzeczywiście przebudziliśmy się, czy rzeczywiście rozumiemy i wiemy intuicyjnie, o co chodzi, czy jest to po prostu nasze kolejne wyobrażenie. Więc dzisiaj jest mnóstwo nauczycieli, którzy wskazują na to, kim jesteśmy w istocie, więc mamy ogromny komfort, ponieważ możemy się z nimi spotykać, możemy rozmawiać z nimi, możemy ich pytać. I dzięki ich wskazówkom możemy też się budzić. Także dla mnie to jest najskuteczniejsza metoda. Są też inne, możemy medytować, możemy badać samemu. Natomiast, tak jak powiedziałam, bez takiej konfrontacji z kimś, kto już tą drogę przeszedł sam, łatwo się pogubić bardzo.